Gotowy?
Ta. E, jest blisko, no.
Dobra, dobra, no to ja już... Raz, dwa, trzy.
O. <laughs> Widzę, jaką drogą podążasz. Ja trochę odszedłem, ale dobra, zaraz się wyrównamy.
Raz, dwa, trzy. Dobra, dobra.
<laughs> Idzie grubo, idzie naprawdę grubo.
Teraz, teraz to jest proste. Teraz, teraz, teraz jest proste. Ja ci mówię, teraz jest proste, okej?
Wiem, wiem, co postawisz.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Raz, dwa, trzy. Czemu drzwi?
No bo myślałem, że to takie, wiesz, takie wiejskie klimaty są.
Hmm, mówisz, że taki wiejski klimacik. Raz, dwa, trzy.
<laughs> Ja nie mogę, było bardzo blisko.
No. Raz, dwa, trzy.
No nie, no tak blisko.
No blisko. Raz, dwa, trzy. Trzy.
Nie wpadłbym nigdy na wodę, naprawdę. Chłopie, teraz będzie bomba.
Trzy. Co? Croofix to już jest proste. Dawaj, raz, dwa, trzy.
No dawaj. Jest! Jest!
Yes!
Jest!